Z czego powstaje chleb? Jak wyprodukować masło domowym sposobem? Odpowiedzi na te pytania uzyskały dzieci podczas akcji Nasz Chleb Powszedni, organizowanej przez Miejską Bibliotekę Publiczną w ramach Tygodnia Bibliotek.
Produkcja masła domowym sposobem dla niektórych była zupełną nowością.
Pierwszy raz, nigdy jeszcze niczego takiego nie widziałam.
Najmłodsi poprzez słuchanie wierszy poznali historię wypieku chleba, którego powstanie wymaga wielu zaangażowanych w to osób.
Z czego się robi chleb?
Ze zboża. E, można robić z mleka, można, można e, ze zboża i z różnych rzeczy. rzeczy.
Śmietany, z mleka. Y,
A jak myślisz, jak tu zobaczyłaś, czy trudne to jest zrobić masło, czy łatwo?
łatwo.
Prowadząca zajęcia wyjaśniła, jak produkować masło i zdradziła, co decyduje o jego smaku i czasie produkcji.
Pierwsza rzecz, śmietana musi być odpowiednia, prawda? Nie za kwaśna i nie za słodka, bo ze słodkiej bardzo dobre jest, ale produkcja jest dość dłuższa.
Spotkanie służyło zapoznaniu dzieci z dziedzictwem kulturowym.